Cześć, to jest Crazolowany i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Lego Harry Potter lata pięć siedem. Już jesteśmy w siódmej y, części, w pierwszej części części siódmej, <laughs> jeśli można tak powiedzieć. No, i już mamy trochę forsy, więc postanowiłem sobie skoczyć do y, Madame Malkin po nowe postacie. No bo jak inaczej. Dawno nie byliśmy. No a postacie trzeba kupować, zresztą wiecie, jak ja lubię kupować postacie, postacie. Kupowanie postaci w, gier, w grach Lego to jest moja ulubiona czynność. Oczywiście najpierw trzeba forsę uzbierać, no ale z tym zbieraniem monet po duchach to jesteśmy mm, do przodu trochę z forsą, więc możemy sobie nawet kupić wykrywacz żetonów postaci, ale to tam dużo nie daje, no bo wiecie, w Hogwarcie są same postacie takie jak y, Harry w piżamie, ktoś tam w takim ubraniu, ktoś tam w takim ubraniu, nie ma takich konkretnych, jak na przykład śmierciożerca i, i tak dalej. No, ale tutaj mamy coś już konkretniejszego, tak przynajmniej myślę. Kogo my tu mamy? Arthur Weasley. Kupiony. Kto to był? Blaze jakiś. Dobra, kieł kupiony. Profesor Trelawney. Pani Fig. Profesor Sprout. Dobra, bierzemy tą Sprout. No i jeszcze na kilka takich pobocznych postaci powinno starczyć. Penelope mianowicie i to chyba wszystko. Już nawet na tą nieszczęsną Hannę Gregowicza mogłem sobie zbierać. A to jest George Piżama. Lily Mungundus Fletcher. Dobra. No to w takim razie już widzę, że mamy ile postaci kupi, ile procent tam wbiło? <laughs> Tak, jeden procent wbił się. Dobrze, zatem robimy, co do nas należy, a mianowicie nie wiem, czy lecimy do Hogwartu, bo tam raczej nie mamy czego szukać, szczerze mówiąc. Więc tutaj nie wiem, jak wygląda historia, mm, będzie wyglądała historia w siódmej części tutaj. Znaczy wiecie się tutaj, bo, bo właśnie nie ma Hogwartu, to jest taki od, od, odbiegają od tego. To jest nawet chyba ciekawe. Yy, choć nie jestem pewien, jak to będzie tam wyglądać, no ale myślę, że nie będzie najgorzej.
W ogóle jest nowa animacja teraz standardowo po zmianie historii. Znaczy ja już ją widziałem przy załączaniu się gry. No jest całkiem, całkiem. Zresztą wy sami zobaczycie. A dopiero jak będzie poziom jakiś. No to się zbliżają, bo to pewnie i tak na początku poziom jest przy samym wsiadaniu do pociągu. Jeśli tutaj będzie teraz pociąg, jak nie coś innego. A wiem, będziemy się teraz z domu wynosić. Tak, wynosić się z domu będziemy. Wiecie co? Na ten poziom poświęci się chyba oddzielny że odcinek trochę. Bo jak zwykle robię poziomy, to yy, robię całe, a tutaj się chciałem ograniczyć na razie w filmach yy, do dwudziestu minut. Bo teraz yy, tam wiecie, jak są te pasy takie czarne po bokach filmu. Yy, skapiłem jak je... jak robić, żeby ich nie było po prostu. No i raczej sobie będę musiał w czasie w czasie to ograniczać. Dobra, czekajcie, chcę zobaczyć sobie tutaj, co my tu. Magnes na monety, wykrywacz stanów postaci. Mogliśmy sobie kupić ten wykrywacz zamiast tych postaci. Wynik razy cztery, wynik razy dwa. Albo chociażby wynik razy dwa. Szybkie kopanie. Dobra, to się załatwi innym razem. W ogóle są tańsze rzeczy niż w Piratach z Karaibów. I to mi się podoba. Dobra, tu żadny pokój. Zamknięte, zamknięte. O, sławetny pokój z czarnymi klockami. Znaczy, czer-, czer-, kurczę. Z złotymi klockami. Mamy już sześćdziesiąt sześć na dwieście. Ciekawie. Mroczne czasy. Teraz będzie białe czasy. Co, żadnych monet? Nic. E, tu w ogóle ubogie są jakieś te miejsca. Nic nie ma. Dobra, lecimy dalej. A i właśnie o to mi chodziło, bo są jeszcze te monetki do zebrania. I on po dwie zostawia. I w ten sposób można się dorobić pokaźnej sumeczki. Co tu robi śmierciożerca, się pytam, no. Właśnie to mi się nie podoba teraz, będą śmierciożercy mi tu łazili.
To będzie głupie. Jeszcze jakiś? Dziad? No, nie ma. Noż kurde, no. Aż chapaj dzidę. No. Ciekawie to brzmi nawet. Chapaj dzidę. Zauważ, że każdy kanał, każdy użytkownik ma jakieś takie swoje hasełko. No to ja już mam swoje chapaj dzidę. Tam kolega kiedyś mi wspomniał. O właśnie, będzie teraz poziom. No już trudno się zacznie ten poziom. Eee, tak, to jest właśnie ta animacja. Co namiot próbują sklecić, ale jakoś im nie wychodzi. To kolega mi właśnie to hasło chapaj dzidę podrzucił ostatnio w szkole. Znaczy nawet nie tak ostatnio, ale dawno. Ja sobie pozwolę jakoś się przywłaszczyć, jeśli można. A nie obrazi chyba. W każdym bądź razie... No. Ciekawe jakie będzie w drugiej części. Ciekawe czy takie samo, bo jednak to zmienię zmiany tego mm, animacji tej początkowej do poziomu, no to to jest dalej siódma część będzie następnym razem. Dalej siódma część, więc to... No, nie wiem, zobaczy się. Zobaczy się, nigdy nic nie wiadomo. O, się szybko w miarę załadowało. Wielkie pakowanie. Private Drive. Tak, Horcruxy. Cześć, przyjaciele, friends and Hagrid. Hagrid and friends. No i jeszcze ten, Szalonoki. No i znowu na mietłach trzeba będzie lecieć. Jak ja tego nie lubię. To jest nędza w ogóle. Dużo Harrych jak na... No bardzo dużo Harrych. No i przepraszam. Na chwilę wyjdę. Przepraszam bardzo, że tak na wizji i to tak wszystko wyszło, no ale musiałem. O, i tu się nauczymy robić eliksir wielosokowy. Z tego co widzę. No i co? Nie zawiesiłeś go?
Eee, to jakiś pic na wodę, fotomontaż. Dobra, zmieńmy się w tego, kurczę, yy, od naprawiania gościa. Się niebiesko zrobiło. A że on nie może tego szybciej robić. Tylko musi się tak grzebać człowiek, no to jest wkurzające. Już po jakimś czasie. Jakieś kłaki, kurde, co to jest? Wiecie, jaki Dudley, kurczę, na tych zdjęciach taki chudziutki. Dobra, co to będzie? Co mi tutaj zrobi odkurzacz? No i co wypadło? Peruka, lecę perukę. A, peruka. Że nie tyle co peruka, to włos Harry'ego. No dobra, włos Harry'ego, spoko. Tutaj będzie jabłuszko. Kurde, nie trafiłem. <laughs> Byłem blisko. Taką mam przynajmniej nadzieję. Dobra, tutaj mamy rolety. Jeden. Znaczy jeden kubek wody. Znaczy szklanka, można powiedzieć. Ja, nie, to są raczej wazony. A, takie obrazki tutaj są. No pięknie, pięknie. Dobra, pijemy. Raz się żyje. Wywar z Harry'ego. No niezły odpał mają po tym wszystkim. <laughs> Się przebierzcie może. No właśnie. Okej, chyba będzie lot namiot. No tak, oczywiście. Ja lecę super mobile. Mm, Mobile One normalnie. Hagridowe. <laughs> Ale oczywiście w stanie, który lepiej, który można nazwać lepiej nie mówić.
Co to, co to jest za część? No taka przednia raczej, albo raczej od tej, <laughs> jeśli można to tak powiedzieć, do budówki, do tej przyczepki. No to tej przyczepki. Widzę, że nie mogę za ten tarczę wyjść, bo to jest tarcza. Wyborna ta tarcza. Zbiornik napełniony. Szlauf jest także. No rynną będzie leciało. I spłynęło. Dobra, co jeszcze? Czego tu jeszcze nie ma? Tutaj kluczyk potrzeba, no ale to chyba nie. Nie w tym momencie. Ja sobie zmienię zaklęcia. O, kwiatuszki. W kwiatuszkach jest moc. A może kiedyś była? Hm. Coś z tych kwiatuszków będzie? A jak nie będzie, to w każdym razie mamy pieniążki. Dobra, jeszcze tu jest kosz. Śmietnik znaczy się. A jeszcze potrzebują mojej mocy. Do połowy przewróciłem śmietnik. To jest w ogóle bardzo ciekawe. Dobra, wskakujemy. Jak już mówiłem, czas mam ograniczony. Jeszcze mi zostało pięć minut, nie, sześć minut. Chwileczkę. Znowu. Albo jeszcze nie. No tutaj w ogóle pokaz zaklęć i tak dalej. Się można już pomylić, kto z kim jedzie. No my tu mamy, na motorach będziemy teraz popylać. No garnuszek. No już można mówić na to garnuszek, a nie kociołek. Dobra, stopę sobie na chwilę zrobię. I zobaczymy się po krótkiej przerwie. Jestem z powrotem. Jedziemy. Uuu. Kurczę, pasjonująca sprawa. Zwłaszcza, że jakoś tak opornie się kieruje, ale spoko. A przynajmniej monetki się udaje zbierać w miarę.
Może coś tam wyskrobiemy z tego. Nie, w ogóle jak patrzę na tą jazdę, to mi oczy bolą. Nie wiem, czy was też nie. Się czuję tak, jakbym stał w miejscu. Ta droga jechała, no. Weźcie, to w ogóle tak jest. Nie, tu się nie postarali trochę. Tak według mnie przynajmniej. Mam nadzieję, że to długo trwało nie będzie już. No, nareszcie. No, złączyli moce. Wzbiją się w powietrze niczym ptoki. No, ten motorek, no to taki trochę... O, Voldemort osobiście? No, osobiście to się go nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Spieprzać przed Voldemortem mamy, tak? Nie, najpierw garnuszek. Garnuszek z ogórkową. Takie zielone wyziewy robi. Krupnik raczej odpada, krupnik dzisiaj jadłem, to krupnik tak nie wygląda. No, ewentualnie może być jakaś, nie wiem, jarzynowa albo, nie wiem, jeśli jest brokułowa, to nie wiem, być może jest, ale może być brokułowa. W ogóle się zastanawiam, czy jest zupa marchewkowa. Tak, to jest zastanawiające. Bardzo nawet. W każdym bądź razie coś tak się zamula teraz komputer. No to jest pora na wymianę sprzętu, właśnie sobie znalazłem. Miałem wam link dać w tamtym odcinku. No to do tamtego odcinka poprzedniego, dwudziestego szóstego będziecie mieli link, znaczy nie link, yy, tylko parametry komputera, którego zamie-, który zamierzam sobie kupić. O, już dojechali. Łożesz. No tego się nie spodziewałem. No, same garnuszki. Prze-, a nie, nie, chciałem wam przewinąć garnuszek, no ale... A to jest ten, co testament Dumbledora im przyniósł. Ły, przyniósł. Zniknął. Hehe, to jest czarodziej, kurczę, teleportacja. Fajną ma naszywkę. Ministerstwo. Jest tak, książeczka dla Hermiony. Latareczka. Przepraszam bardzo. Musiałem. No, ja tu mam srebrniki. Sypnąłem srebrnikami.
O, moje srebrniki. Uuu, monetek niebieskich dużo. Lubię takie rzeczy, takie klimaty. Może jeszcze coś będzie? No, dawajcie, nie wstydźcie się. O, i tak bym znalazł, no. Nie ma. A, kurczę. A, trudno się mówi. A, chyba już wiem, co zrobić. No zaciągaj to światło. Spoko. I jak to się nazywa? Deluminator. Uuu. Zamiast lumosu. O, różowe podstawki, nareszcie. A w ogóle czekałem na to tak długo, tak dużo, tak długo na to czekałem, że normalnie nie zdajecie sobie sprawy. Oficjalnie oświadczam, że ten odcinek zaraz się będzie musiał skończyć, niestety. I jeden, zero i, i pikać zaczęło, tylko wy nie słyszycie, bo jest w trybie cichym. No, więc tutaj tym akcentem skończymy dzisiejszy odcinek. Komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!